Teichränder weisen oft nach einiger Zeit eine dicke Lage Schmutz und Algen auf.
Pond Brush, szczotka do czyszczenia stawu. Po jakimś czasie na ścianach i brzegach stawu zbiera się gruba warstwa brudu i osad.
Dies sieht hässlich aus und macht einen verwahrlosten Eindruck.
Nie stanowi to ładnego wyglądu i robi okropne wrażenie.
Die Pond Brush von VELDA ist eine stabile Bürste, um Teichränder einfach zu reinigen.
Szczotka umiejscowiona na drążku jest stabilna. Jej włoski są twarde, ale elastyczne, co ułatwia czyszczenie boków i dna stawu.
Die Borsten der Bürste sind hart, aber dennoch flexibel. Die Pond Brush kann am Stiel verstellt und dann einfach in der gewünschten Stellung fixiert werden.
Szczotka może być regulowana w dowolnym położeniu i ustawiona w kilku pozycjach, po czym zablokowana.
So ist der Teichrand einfach zu reinigen.
I tak czyszczenie każdej powierzchni nie stanowi problemu. Również inne miejsca, również na kamieniach, przy odpływie wody, można łatwo szorować.
Auch andere Stellen wie ein Wasserlauf oder die Ziersteine neben dem Teich können Sie mit der Velda Pond Brush säubern.
Szczotka Pond Brush dla prostej i łatwej pielęgnacji stawu.
Die Velda Pond Brush für einfache Teichpflege.
Zapraszamy na stronę internetową polskiego autoryzowanego dystrybutora produktów firmy VELDA www.velda.com.pl.